Jedną z atrakcji nocnego programu drugiego dnia ósmego ogólnopolskiego przystanku PaT był koncert uczestników warsztatów wokalnych. Młodzi artyści mieli okazję wystąpić na profesjonalnej, ogromnej scenie.
Ile policzyłaś mi za swą przyjaźń, ile były warte nasze słowa, kiedy próbowaliśmy wszystko od nowa, kiedy próbowaliśmy wszystko od nowa.
Wokaliści potwierdzają, że było to dla nich wielkie przeżycie, a zarazem dobra zabawa. Zgodnie z prośbą prowadzącej zajęcia pojawili się na warsztatach również panowie, blisko 20.
Zapisałem się na warsztaty wokalne, gdyż coś tam śpiewam podobno i namówiła mnie koleżanka. Czułem się bardzo swobodnie, publiczność dopisała licznie, szczególnie Maja Łomżyńska. Dobrze się bawili, ja też się dobrze bawiłem, także było super, naprawdę.
Warsztaty wokalne weszły już do kanonu ogólnopolskich przystanków PaT. Prowadzone są przez Roberta Osama i Katarzynę Idzikowską. Twierdzą oni, że warsztaty pozwalają młodzieży otworzyć się na innych.
Cudownie oglądać ich uśmiechnięte twarze. Cudownie jest patrzeć na to, jak przyjeżdżają niektórzy przerażeni, zestresowani, oceniający siebie bardzo nisko, bo siebie porównują z kimś tam, z kimś tam jeszcze i tak dalej, i tak dalej. I nagle otwierają się, zaczynają śpiewać, zaczynają tańczyć, zaczynają robić różne rzeczy, zaczynają otwierać się na drugiego człowieka, przytulają się, uśmiechają się, wyjeżdżają stąd co najmniej 1000 razy szczęśliwsi, uśmiechnięci. To jak ja mam nie przychodzić w takie miejsce? No po prostu ja sobie nie wyobrażam roku bez PAT-u i w momencie, kiedy otwieram swój kalendarz, to pierwsze daty, jakie się w nim pojawiają, to są daty PAT-u ogólnopolskiego i PAT-ów regionalnych. I to są dla mnie priorytety, do tego dostosowuję cały kalendarz swój zawodowy.
Przystankowicze zapraszają na drugą część koncertu już dziś, pół godziny po północy.